Dobra, widzowie, mi pokazuje, że on jest w jakimś labiryncie, a tobie, Funefel?
No mi też. W ogóle czemu to jest powódź? Szybko! Do auta!
Ej, co to jest? O ja.
Nie wiem. Ej, czemu jest powódź w ogóle? Uciekaj szybko.
Właściwie nie wiem tylko, właściwie co to jest za tabliczka?
Gdzieś.
Mi pokazuje, że w jakimś labiryncie. Ej, ja wiem, gdzie jest taki jeden labirynt na Brookhaven.
No.
Ej, Jezus. Niebo. Widzę, ej, no gdzie to? Ej, to ej, dobra, jest normalne niebo, słyszę, widzisz?
A?
Jest normalne niebo, widzisz?
Ej, no.
No nie wiem, co to jest to ja.
Co? Ej, no.
No nie wiem, co to ja. Ej, no nie ma powodzi w ogóle. Ej, w ogóle, gdzie to? Taki jeden labirynt.
Jeden labirynt.
Tutaj jest taki ten sekret. Tu się idzie do takiego labiryntu. Ej!
Co on tutaj robi?
Ej, nie wiem, ej, w ogóle broń tutaj chyba leży. Jest. Ej, gdzie on jest?
Ej, gdzie to jest?
Ej, gdzie on jest? Ej, on zniknął. A ja tutaj wziąłem...
Chodźmy założyć działkę, bo się trochę boję.
Dobra. Czekaj, świeć mi.
Tą działkę założyć. Ja wiem, jak stąd wyjść.
Tędy?
Aha. Ba tu, o dobra. Tu.
Dobra, chodź, siadaj. Ej, jak ty tabliczka się w ogóle na aucie trzyma?
W ogóle gdzie my wjechaliśmy?
Zróbmy działkę, kupmy. Ej, widzowie, my wypadliśmy z drogi. Auć. Ej, a ty w ogóle z auto wypadłeś. Ej, tu są chyba dwa domy, jakie mogę wybrać. Taka willa fajna. Ej, jo, fajna willa.
Ej, o tam, a ja zobaczę tą stronę.
Ej, tu jest takie piętro podwodne. Tu jest normalnie komputerek. Ej, zobaczmy drugi dom.
No.
Ja idę do góry, zobaczmy drugi dom. Drugi jest taki o. Ej, dobra, tutaj działa telewizor.
Wow.
Ej, telewizor działa.
Wow.
Ej, w ogóle ten.
Taki przytulny.
Ej, czemu ta ściana? Ej, co to? Sejf tu jest tajemny. Ej. Ej, który dom ci się bardziej podoba?
A?
Który dom ci się bardziej podoba? Mi chyba ten.
A mi ta willa taka z basenem.
Ej, to kup sobie tą willę, a ja sobie ten dom kupię.
O.
Ej, w ogóle ten gościu dalej. Ej, w ogóle, ej, czekaj. Pokazuje mi, wiem, gdzie on jest.
Gdzie?
Gdzieś pokazuje mi, że jest obok kościoła.
Ja nie wiem w sumie, czy to może być obok kościoła.
Czekaj, zobaczmy.
Może on hakuje nam lokalizację.
Ej. Ej, go tutaj nie ma.
Ej, a w środku?
Dobra, tu, ej, nie ma go nigdzie. Ten. Ej, co to jest za tabliczka?
No, to.
Oj, to jeszcze nie tu. Co to jest?
Oj.
Ej, nie ma go nigdzie w kościele. Weź wsiadaj do auta.
No?
On tu był, ale chyba go tu nie ma. Ej, gdzie jest moje auto w ogóle?
Ej.
Tu.
Gdzie twoje auto?
Tu. Ej, weź sprawdź lokalizację jego, bo ja mam trzy znaki zapytania, a ty?
Dobra. Czekaj. Co? No też mam.
O, dobra, mi się chyba naprawiło.
Aha, a u mnie... Ej, u mnie też, u mnie jest kwas. Kwas. Co to kwas może oznaczać?
Jest na farmie. U mnie, że jest na farmie. Ej, a co to kwas w ogóle?
Kwas, kwas mówię.
Kwas. A u mnie? Ej, jedziemy na farmę zobaczyć?
No, może będzie, ale nie wiem w sumie. Bo u mnie kwas.
A, walu, hehem. Oby był na farmie, bo chcę już go dorwać.
No.
Ale jaki kwas? O co w tym chodzi?
Nie wiem, kwas po prostu napisane.
A wiesz, a gdzie jest kwas?
No, nie wiem. W sumie?
Czekaj.
Nie wiem.
Ej, nie ma go tu chyba nigdzie.
Patrz na tą mapę, Google Mapę.
Ej, nie ma go.
Ja. Ja nie wiem, gdzie może.
Ej, weź sprawdź drugie piętro. I ja przeszukam dół w kartonach. Nie no, wątpię. Ej, co? Ej, co jest?
Co jest?
Ej, sprawdź górę.
Dobra, idę na górę.
Może u góry gdzieś będzie.
AHHV lokalizacja.
To fałszywa lokalizacja.
Co jest?
My go nigdy nie znajdziemy. A co jest kwas? Ej, u mnie teraz też nagle pisze kwas.
Ten, jaka lokalizacja? Ten, jak to się nazywało? Te laboratorium. Laboratorium.
Laboratorium, właśnie.
No.
Ej, gdzie jest auto? Gdzie my parkowaliśmy?
Nie wiem.
Ej, daj mi latarkę.
Most.
Dzięki.
Tu.
Gdzie? A tu. Ale ciężko będzie jechać z takim światłem, co nie? O, jest normalne niebo. Czekaj, ja wiem, tam gdzie jest to laboratorium on może być.
No.
O! Drift. Bo jak na razie go nigdzie nie widzimy. Nie.
O, dzień.
Ej, no dzień. Fast, no to w tym budynku może być.
Laboratorium, tak. No.
Dobra.
Dobra, wchodzę tam.
Bo ja muszę tylko zaparkować. Dobra. Po co jest park?
No ja tutaj mam tego burgera, to sobie zjem.
Aha. Już go zjadłem.
Dobra, wchodzę tam, wchodzę tam.
Ja muszę ten. Nie, ej, bo nie ma mi kto otworzyć. Dobra, ja tak wiadę. I co?
Hmm.
Ej.
Światło.
I co jest? Alarm jest, czy mi się wydaje?
I alarm chyba.
Co?
Jest.
Ej, co jest?
To nie.
Ej, a co jeśli to on zrobił? Ja idę do tajnych tuneli.
Ej. Ja też.
Ej, oby on tutaj w ogóle był, może tu będzie. Tu jest więcej procent, że tu będzie. Ej, co jest? Czemu światło zgasło?
Ej, czemu?
Ej, lepiej stąd wychodźmy już. Ej, to jest zamknięte.
Inną stroną.
Dobra, to trzeba otwieram. Ej, gdzie? Ej, chodź może do góry.
No, jak się w ogóle ten wybuchało? Bo ja chcę wybuchnąć ten dom.
Czy w ogóle można ten? Tu jest miejsce na helikopter?
Jo.
Tym samolotem ucieknijmy.
Ej, a jak się wybuchało? Bo ja chcę wybuchnąć, bo on może tam jest. Ja chcę wybuchnąć.
Ej, no.
Bo tam było jakieś czerwone światło w tym pokoju.
No wiem, widzowie, my idziemy to wybuchnąć. Jezu, jakie ryzyko, że...
No, on może tam być, on może tam być, więc wybuchamy to.
Dobra, po prostu przekręcaj tymi.
Dobra.
Zakręcam jakby co. Tu.
Dobra, jest, jest, jest.
Ej, żeby było zielone.
Tak, żeby czerwone było. Dobra, jest ostrzeżenie było ostrzeżenie. Wszystko ma być czerwone po prostu. Było ostrzeżenie.
A, to ten.
Trzeba
Ostrzeżenie. Ej, no.
Wpadłem do wody. Chodź, a gdzie on może być, ten? Ej, my musimy uciec samolotem, jeśli go...
W budynku.
Co?
Ej, lokalizacja.
Jaka?
Lokalizacja chyba. No kwas dalej jest w sumie. Ej, kwas.
Eee! Eee!
Chodź.
Spadam.
Nie. Chodź, kwas.
Ja tu nie mogę wejść.
Zaraz to wybuchnie.
Wiem, musimy stąd uciekać.
No. Tak, musimy, chodź. Dobra. W sumie to na drabinie. Dobra.
Gdzie, czego on może być w środku? Ej, u mnie jest nowy napis.
O, to wybuchniemy go.
Ej, u mnie jest napis, że o nie, jestem w środku, muszę uciec. Tak mi pisze tutaj.
Ej, jo.
A u ciebie?
Dobra. Ej, czemu tutaj A, dobra, nie mam. Ej, no, u mnie też.
Czemu zniknął w ogóle?
Co? Ej, no.
Obszar nie został wyczyszczony. Co? Czekaj. Ej, mi coś nie działa. Ej, a kiedy to wszystko wybuchnie?
Nie wiem.
Ej, ale alarmy nie są włączone.
Chyba zaraz.
Coś nie zadziałało. Ej, on to chyba powstrzymał.
O, ej, no. Ej, no.
Ej, weź to sprawdźmy. Musi to w końcu wybuchnąć. Wszystko jest na zielono czy na czerwono? Nie no, wszystko jest na czerwono. Wszystko powinno działać. Ej, co jest? Ej, coś nie zadziałało. Albo on to powstrzymał. Ostrzeżenia wieży została niby ten. Ej, co w środku? Ej, Ej, alarm jest! Dobra, jest alarm. Bo światło na czerwono miga. Dobra, uciekajmy stąd. Uciekajmy. Komora z odpadu została wyłączona. On to powstrzymuje, czy co? Bo zostało wyłączone, coś nie działa. Dobra, lepiej stąd uciekajmy. Mm. Tutaj. Ej, to jest lustro. Ej, jak stąd wyjść? Bo to może w każdej chwili wybuchnąć. Ej, co to jest? Ej, co jest? Czy to jest generator? Ej, to tu było? Jak ja mam stąd wyjść niby? Dobra.